Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie założyć swoje własne konto na platformie Ubisoftu, czyli na Uplayu i przy okazji pobrać tą platformę na Wasz komputer. Oczywiście za darmo, bo jest to oczywiście w pełni darmowe. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujecie najtańszych gier właśnie z platformy Ubisoftu, czyli Uplay, lub wersji kolekcjonerskich, czy myszek do 100 zł, czy ewentualnie zestawów komputerowych do 2 czy 3 tysięcy, to macie link do strony w opisie, tam macie porównywarkę cen i najniższe zestawy. No dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć założyć swoje własne konto na platformie Ubisoftu, czyli Uplay. Początkowo oczywiście wchodzimy na link do strony, którą macie w opisie tego filmu, czyli na stronę ubisoft.com. Następnie wybieramy opcję zaloguj w prawym górnym rogu ekranu, no i czekamy, aż odpali nam się okienko z logowaniem. Jako że aktualnie nie posiadamy konta, wybieramy opcję utwórz konto, no i tym samym, moi drodzy, tworzymy nasze pierwsze konto. Jak widzicie, musimy tutaj podać nasz adres e-mail, który będzie nam potrzebny do założenia naszego konta. Poniżej potwierdzamy nasz adres e-mail, poniżej wpisujemy jeszcze hasło, potem wpisujemy naszą nazwę użytkownika w tym oto miejscu, poniżej jeszcze wpisujemy naszą datę urodzenia, no i wszystko, moi drodzy, akceptujemy, jeśli chodzi o regulamin. Jeśli chcecie, możecie również otrzymywać dodatkowe informacje, to nie jest wymagane, możecie sobie to odznaczyć. No jeśli chodzi o reklamy, to też można to odznaczyć. Na koniec tylko wybieramy opcję nie jestem robotem i wybieramy, moi drodzy, stwórz konto. Gdy to wszystko, moi drodzy, zrobimy, tym samym nasze konto zostanie założone. Jak widzicie, aktualnie klikając w prawym górnym rogu ekranu, jestem zalogowany, mam swój poziom pierwszy. No i moi drodzy, w taki oto sposób łatwo i szybko uda nam się założyć swoje własne konto na platformie Ubisoftu, czyli na Uplayu. No ale dobra, moi drodzy, jak już założyliśmy swoje własne konto, w takim razie musimy pobrać platformę Ubisoftu, czyli ten Uplay, na nasz komputer. Czyli teraz tak, wchodzimy na link do strony, którą macie w opisie tego filmu, jest to drugi link. No i tym samym wybieramy opcję pobierz na komputer. Także jak widzicie, aktualnie rozpoczyna się pobieranie tej całej platformy. Mamy to w lewym dolnym rogu ekranu. No i teraz przejdziemy po szybkiej instalacji. Także klikamy tylko na to oprogramowanie, potwierdzamy na razie, wybieramy język, aktualnie no w moim przypadku polski. No, akceptujemy regulamin, wybieramy dysk, na którym chcemy zainstalować ten program. No i potem wybieramy dysk, na którym chcemy zainstalować tą platformę. Klikamy dalej, no i moi drodzy, klikamy jeszcze raz tylko zakończ. No i tym samym aktualnie odpali mi się już ta platforma i tutaj możemy już na spokojnie zacząć z niej korzystać, aktywować gry. No i oczywiście logujemy się za pomocą danych, które wpisaliśmy prędzej, czyli ten e-mail, który podawaliśmy prędzej podczas logowania oraz hasło, które ustawiliśmy prędzej. Także jak widzicie, moi drodzy, tak mniej więcej łatwo i szybko założycie swoje własne konto i pobierzecie platformę Ubisoftu. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujesz, tak jak mówiłem prędzej, gier z Ubisoftu, bądź ewentualnie gier kolekcjonerskich, czy myszek do 100 zł, czy ewentualnie komputerów, zestawów komputerowych do danej kwoty, to masz link w opisie do porównywarki cen, która wyszukuje najniższe oferty w internecie. Miłego dnia, cześć!